Good evening, welcome, and thank you very much for your um, attendance, and thanks for all the performance. Thanks to the performers and accompanists. As usual, um, it is an honor to listen to all of you, all the talents, and whether you get a prize or not, I'd like to suggest that you should think this is just a stop in a very long trip in your musical life. So either you win or not winning, it's not the point. You all came here and performed. Well done to all of you. Bravo and bravi. Um, here is the first group in the morning, group two B. We have got the four special prizes.
Cztery wyróżnienia idą do numer siedemdziesiąt cztery Wiktoria Janik Skrzypce z Suchej Beskidzkiej. Numer siedemdziesiąt trzy Patrycja Drozd-Flet, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tymbarku. Numer siedemdziesiąt jeden Antonina Górka fortepian, również Szkoła Muzyczna w Tymbarku. I y, numer sześćdziesiąt pięć Joanna Liszka skrzypce, Szkoła Muzyczna w Tymbarku. Proszę podchodzić. Jak, ju, jak już czytam nazwisko, imię, to proszę podejść od razu, tylko nie czekać.
If you don't take the prize, I will take them all.
On powiedział, że jak wy nie przyjdziecie po nagrody, to on je sam weźmie.
I thought the chairman was going to do it.
Huh? Yes. Uh, not yet.
We have three, um, sorry, two second, uh, two third prize.
The Dwie trzecie nagrody. I that's, that's a special jury. Numer sześćdziesiąt osiem Wiktoria Kożuk, Koziolik, Ko, Koźlik, przepraszam. Wiktoria Koźlik, altówka. Szkoła Muzyczna w Tymbarku i Martyna Sakowska, wiolonczela.
And there's no second prize.
Nie mamy drugiej nagrody.
We have the first prize goes to
Mamy pierwszą nagrodę, jest Maria Kaczmarek, klarnet, Szkoła Muzyczna w Łącku.
Welcome.
Later, last one later. Please, we do all the special prize at the end.
Okay.
Please.
Next category.
Next category, group two C. Um, we have, not that one. Is this special prize? Special mention prize, three of them.
Mamy trzy wyróżnienia. Numer siedemdziesiąt pięć Franciszek Mrózek, perkusja, Społeczno-Publiczna Szkoła Muzyczna w Tymbarku. Numer siedemdziesiąt Numer siedemdziesiąt osiem Julia Ślusarczyk, flet, również Szkoła Muzyczna w Tymbarku. I numer osiemdziesiąt dziewięć Milena Zapała, flet, Szkoła Muzyczna w Niedźwiedziu. Mamy jedną trzecią nagrodę. Numer osiemdziesiąt Rozalia Grzyb, skrzypce, Szkoła Muzyczna w Tymbarku. Mamy dwie drugie nagrody. Numer siedemdziesiąt dziewięć Alan Karasek Belkarasiewicz, akordeon, Szkoła Muzyczna w Łomży oraz numer osiemdziesiąt osiem Karol Tokarczyk, akordeon, Szkoła Muzyczna w Limanowej. I teraz mamy tak, jedno pierwsze miejsce i jedno Grand Prix. I pierwsze miejsce ym, fortepian Anna May Rosiek Green oraz Grand Prix, ponieważ jest to Grand Prix, ponieważ Anna May również otrzymała największą ilość punktów w całym konkursie i ta nagroda idzie również Anna May Rosiek Green, skrzypce. I to jest pokazane na wiolinie.
Next group is the final group of the day is group three. We've got three special prizes.
Mamy trzy wyróżnienia. Numer dziewięćdziesiąt osiem Magdalena Węgrzyn, skrzypce, Szkoła w Tymbarku. Numer dziewięćdziesiąt dziewięć Emilia Staniszewska, altówka, Społeczna Szkoła Muzyczna w Tymbarku. Numer sto osiem Milena Trybus, skrzypce, Szkoła Muzyczna w Tymbarku.
Mamy dwie trzecie nagrody, numer dziewięćdziesiąt trzy Zuzanna Żmuda, wiolonczela, Szkoła Muzyczna w Tymbarku oraz numer dziewięćdziesiąt pięć Hanna Pazdan, klarnet, Szkoła Muzyczna w Tymbarku. I mamy trzy drugie nagrody. Numer dziewięćdziesiąt cztery Barbara Kocot, gitara, Szkoła Muzyczna w Krakowie. Numer dziewięćdziesiąt siedem Anna Pietrzak, klarnet, Szkoła Muzyczna w Łącku oraz numer sto Sara Wdowicka, skrzypce, Szkoła Muzyczna w Tymbarku.
And one first prize.
I mamy jedną pierwszą nagrodę, która idzie do Krzysztofa Piwowarczyka, klarnet, Szkoła Muzyczna w Łącku.
E,
Thank you very much. Um, I would like to, first and foremost, thanks to all the accompanists who did a really, really good job throughout the, the three days.
chciałbym podziękować wszystkim akompaniatorom oraz nauczycielom za przygotowanie uczniów i akompaniatorom za po prostu wspomaganie ich przez te ostatnie trzy dni.
As a musician, we all know how um, important an accompanist is, and they could lift your performance.
Jako muzycy my wszyscy rozumiemy, jak ważny jest nasz akompaniator, dlatego że on nam może poprawić grę albo ją zepsuć.
And very often that they rescue you.
I w większości czasu oni nas ratują w sytuacjach.
I would like to offer um, three special prizes for our um, three accompanists. And the very first one is our youngest accompanist, and she had um, rescued so many of our young competitors in the first day.
Chcielibyśmy dać pierwszą nagrodę dla akompaniatorki, która po prostu uratowała wielu uczniów grających przez ostatnie trzy dni. I jest najmłodszą akompaniatorką, to jest pani Natalia Kokoszka.
And the second accompanist prize goes to Mateusz
Drugi akompaniator Mateusz Żurek.
Zurek.
I pan profesor Robert Rosiek.
Thank you. <laughs> Now we have got special prize from the jury to, to individual um, most promising young players.
Ma, mamy również nagrodę od jury dla, niektó- na poszczególnych, dla poszczególnych członków e, kom, e, konkursu.
First we have Miho Sano Prize to promising young pianist.
E, nagroda pani Miho Sanu dla e, pianistki Maria Ślezak. Fortepian.
Jury Chairman Prize for promising young cellist.
Dla, e, przewodniczącego jury nagroda dla wiolonczelistki Zofia Dudek, Dudak, Dudka, przepraszam. Zofia.
Jury, jury. You should get up because you're jury. Yeah, <laughs> no problem. <laughs> Just hold it yourself.
Cameron Todd Prize for most promising trumpeter.
I Cameron Todd, nagroda dla Tadeusza Bielewskiego na trąbce.
Point, face this way, not that way. When you play.
It's, it's a reminder to most of our trumpeter to face the audience, not face the wall, please.
We, <laughs> we are here, not there.
And uh, Jakub Muras Prize for the most promising clarinet, please.
I nagroda od Jakuba Murasa dla Maria Kramarczak z Łącka.
And the most promising sound on the trombone goes to
I mamy jeszcze jedną nagrodę dla puzonisty Wojciecha Malarza.
I jeszcze postanowiliśmy nagrodzić Szkołę Muzyczną w Tymbarku, dlatego że zorganizowali nam konkurs tak wspaniale, wszystko było pod dostatkiem, we właściwym czasie. Myśmy próbowali się do tego dostosować, chociaż czasem byliśmy spóźnieni. Dziękujemy bardzo za organizację, dla pani dyrektor i dla całej szkoły, i dla całej opieki w Tymbarku.
Dziękujemy. Proszę Państwa, konkurs się skończył. Ja chciałam, po, młodzież poprosimy tutaj, oni chcieli podziękować za to, że mogli wystąpić przed, ta, przed takim zacnym jury. Odwróćmy się, ja powiem jakie po kolei. Jest, proszę bardzo, przewodniczący konkursu Kathleen Nguyen. Prosimy bardzo, nagroda. Tak, Dominika Anna Rosiek, skrzypce, Polska, Wielka Brytania. Ty, tak? Masz tu dla pana. Czy ty masz swoje? Gdzie masz? Ty masz dla pana profesora. Paul Cameron, trąbka. Proszę bardzo, Gru-, e, David Gruber, Austria. Yuko Sano, Japonia.
I have no idea what is going on.
Anna Sowa, Polska, Szwajcaria. Janusz Pater, akordeon, Polska. Bardzo serdecznie jeszcze chciałam podziękować mojemu sekretariatowi i całej obsłudze szkoły, bo bez nich to się by nic nie udało. Brawo. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia, jeśli się uda kiedyś jeszcze raz. O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Państwu.